Rafał, lat czterdzieści cztery, sześć lat po nawróceniu. Bezpośrednim powodem zaangażowania się w synod było zaproszenie księdza proboszcza. Po zapoznaniu się z dokumentami synodalnymi, zwłaszcza z Vademecum, byłem pewien, że synod jest tym, czego w tym momencie właśnie potrzebuje nasz Kościół. Że jest piękną szansą na spotkanie, na doświadczenie wspólnoty, na przełamanie tego poczucia samotności, które wielu z nas w Kościele doświadcza. Podczas spotkania synodalnego doświadczyłem, jak piękne może być wzajemne słuchanie się w Kościele. Doświadczyłem tego, że mimo iż wiele nas różni, że mamy różne pomysły dotyczące tego, co należy w Kościele i w parafii zmienić, to łączy nas coś o wiele piękniejszego. Miłość do tego Kościoła i pragnienie podążania za naszym Panem i Zbawicielem, Jezusem Chrystusem. I doświadczenie tego w praktyce, doświadczenie w praktyce tej wspólnoty, która zawiązała się podczas spotkania synodalnego, jest dla mnie bezcenne. Potrzebujemy ożywienia naszej parafii. Potrzebujemy tej siły, która płynie z przekonania, że nie jesteśmy sami, że stanowimy wspólnotę. I wierzę, że synod może być pięknym narzędziem w rękach Pana, które nam w tym pomoże. Dlatego zapraszam Cię do włączenia się w spotkania synodalne. Zapraszam Cię do podzielenia się swoimi pragnieniami, obawami, marzeniami dotyczącymi Kościoła i Twojej parafii. Zapraszam Cię do wsłuchania, co na ten temat mają do powiedzenia inni. I zapraszam Cię do wysłuchania tego, co Duch Święty przez nas wszystkich chce dzisiaj powiedzieć Kościołowi. Synod to Ty, ja, my. Zaangażuj się.